Funkcja jeżeli to bardzo fajna funkcja logiczna, która potrafi wykonywać jakieś operacje w zależności od warunków, które możemy definiować. W arkuszu pracownicy jeden mamy krótką listę z pracownikami i należy tym pracownikom przypisać premie oraz nagrody. Premie zależą od działu, a nagrody zależą od płci. Ktoś wymyślił, że premia dla działu produkcja ma wynosić piętnaście procent, a dla działu sprzedaż ma wynosić dziewiętnaście procent. Spróbujmy to wyliczyć. Jeżeli chcemy przypisywać te różne stawki, albo piętnaście, albo dziewiętnaście procent, to użyjemy funkcji jeżeli. Funkcja ta potrafi wykonać dwie różne czynności, czyli w naszym przypadku wpisanie piętnaście bądź wpisanie dziewiętnaście procent, w zależności od jakiegoś warunku. Naszym warunkiem to będzie sprawdzenie, czy dział danej osoby to jest produkcja bądź sprzedaż. Sprawdźmy, czy ten dział to jest produkcja. Zapisujemy to w ten sposób, jako że nazwę działu wpisałem ręcznie, jest to tekst, dlatego ten tekst muszę ująć w cudzysłowie. To jest testem logicznym w tej funkcji. Naciskam średnik, aby przejść do drugiego argumentu. Ten drugi argument mówi funkcji jeżeli, co ma się dziać, jeżeli test logiczny, czyli ten warunek, będzie spełniony, czyli, czyli jeżeli w komórce F, w komórce E dziewięć, sorry, trafimy na dział produkcja. Wówczas chcemy wpisywać premię dla produkcji, czyli piętnaście procent. piętnaście procent jest to liczba, dlatego wpisuję ją bez cudzysłowów. Naciskam średnik i teraz mówię funkcji jeżeli, co ma się dziać w przeciwnym razie. Czyli jeżeli w komórce E dziewięć nie trafimy na słowo produkcja, tylko na coś innego, oczywiście w domyśle wiemy, że będzie to sprzedaż, to wówczas należy powiedzieć tej funkcji, co ma się dziać. Tutaj chcemy, aby ta funkcja wpisywała dziewiętnaście procent. Wprowadzam więc dziewiętnaście procent, zamykamy nawias, Enter. Format wskakuje tutaj błędny, złotówki, zmieniam ten format na procenty i kopiuję tę formułę do dołu. Spójrzcie. Wszędzie tam, gdzie jest dział produkcja, jest piętnaście procent, tam, gdzie jest sprzedaż, jest dziewiętnaście procent. W ten sam sposób spróbuję zrobić nagrody. Znowu mamy tutaj dwie możliwości. E, musimy wpisywać albo kosmetyki, albo pendrive. Także użyję funkcji jeżeli. Tym razem test logiczny to będzie sprawdzenie, czy płeć danej osoby to jest kobieta czy mężczyzna. Sprawdźmy, czy to jest kobieta. To będzie naszym testem logicznym. No i teraz pośredniku należy powiedzieć, co ma się dziać, jeżeli w komórce D dziewięć będzie słowo kobieta. Wówczas chciałbym, aby Excel wpisywał mi tutaj tekst kosmetyki.
Oczywiście bez błędu. Zamykam cudzysłów, średnik i po średniku mówimy, co ma się dziać w przeciwnym razie. Czyli jeżeli nie trafimy tam na kobietę, tylko na coś innego, oczywiście w domyśle wiemy, że to jest mężczyzna, to wówczas mówimy funkcji jeżeli, żeby wpisywała tekst pendrive. Zamykam nawias, zatwierdzam i kopiuję do samego dołu. Spójrzcie. Excel wybiórczo patrzy po kolei na płeć bądź na dział danej osoby, w zależności od tego, czy jesteśmy w premii czy w nagrodzie, i wprowadza odpowiednie wartości. Do tego właśnie służy funkcja jeżeli. Spróbujmy zrobić coś innego. W arkuszu lista produktów cztery mamy listę, na której należy przypisać stawkę V A T. Stawka V A T zależy od waluty. Jeżeli ta waluta to P L N, to stawka V A T ma być dwadzieścia trzy procent, dla innych walut ma to być dwadzieścia jeden procent. Znowu mamy dwie możliwości. Excel musi wpisywać albo dwadzieścia trzy, albo dwadzieścia jeden w tej kolumnie stawka V A T. Także, e, użyjemy funkcji jeżeli. Tym razem sprawdzimy, czy wartości znajdujące się w kolumnie waluta to P L N. W pośredniku mówię, co ma się dziać w takim, e, wypadku. Jeżeli trafimy na P L N, to chcemy, żeby Excel wpisywał stawkę V A T przypisaną do P L N, czyli dwadzieścia trzy procent. Mogę oczywiście wprowadzić to dwadzieścia trzy procent albo wskazać adres komórki, w której ta wartość już się znajduje. A tę formułę będziemy kopiowali za chwilę w dół, więc aby adres komórki E dwa nie zmienił się na E trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej, to wstawiam dolara przed dwójką. W pośredniku mówimy, co ma się dziać w przeciwnym razie, czyli jeżeli w kolumnie waluta nie będzie P L N, tylko cokolwiek innego, to wówczas, e, ta formuła ma wpisywać stawkę dla innych walut, czyli tę znajdującą się w komórce E trzy. Również adres tej komórki trzeba zablokować. To wszystko. Zamykam nawias, zatwierdzamy, nałożymy format procentowy i kopiujemy w dół. Oczywiście to jest automat, jeżeli walutę zmienię na P L N z innej, to stawka automatycznie przeskoczy na dwadzieścia trzy procent. Jeżeli P L N zmieniłbym na inną walutę, to stawka automatycznie zmaleje z dwudziestu trzech na dwadzieścia jeden procent.